Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. Dzisiaj w ten sobotny, w sobotni dzień, ja jak się nie przejęzyczę, to nie jestem sobą i na dzień dobry się przejęzyczam i to nic nie szkodzi, bo nie chcę mi się od nowa nagrywać i jedziemy dalej z tematem. Mamy dla Was kilka e, ciekawych rzeczy spinningowych, e, castingowych, podsumka i również bardzo fajny temat do podbierania ryb, bo o to ostatnio sporo pytaliście, żeby coś takiego troszeczkę bardziej pro Wam pokazać, więc mamy fajną sztycę z koszem em, nasadową, o, o, o dziwo, i można tam zastosować dwie długości sobie to e, prze, przerobić, zastosować, przystosować. E, więc zaczniemy od tego, że mamy dla Was sztycę do podbieraka trzy sześćdziesiąt od Prestona. Jest to model Monster Extreme. E, przychodzi to do nas w takim materiałowym pokrowcu jak na, jak na bacika, powiedzmy. I zobaczcie, tu mamy taki jeden koreczek. Tutaj mamy drugi koreczek. Żeby sobie to wszystko odkorkować. E, I w środku, w najgrubszym składzie mamy, mamy kolejne dwa elementy. Środkowy i ewentualnie końcowy. Ten końcowy to ro-, gra trochę rolę takiej dopałki. Natomiast już tutaj po nasadzeniu elementów na siebie, zobaczcie, mamy tak długi podbierak. E, oczywiście jest uniwersalny gwint na samym e, początku, tak żebyśmy mogli wkręcić sobie tutaj mm, dowolno, dowolny kosz do podbieraka. Te gwinty są uniwersalne, więc w zależności od tego, co potrzebujemy, e, większy kosz, mniejszy, żyłkowy, e, gumowany, niegumowany, jaki tylko sobie zażyczymy, e, możemy wymieniać. Ewentualnie jeszcze możemy zastosować sobie tutaj dopałkę. Patrzcie, taka dopałka, pałka rozgrzeszałka, która też jest zakończona takim samym metalowym, e, metalowym gwintem. O, i teraz mamy tutaj pełne trzy sześćdziesiąt. Nie mieścimy się w sklepie, e, ale dobra, to sobie już tutaj rozmontujemy. Chcę wam jeszcze tylko pokazać kosz do tego podbieraka. Kosz mamy od Nitro, więc tutaj takie połączenie, połączenie Prestona z Nitro. Kosz jest duży, zobaczcie. Zaraz Wam powiem, jakie on ma dokładnie e, parametry. sześćdziesiąt centymetrów, ale sześćdziesiąt na ile? Ej, dalej.
Nie wiem na ile. Mam podane tylko sześćdziesiąt centymetrów, wiesz, pewnie no takie lekkie jajeczko, no mniej więcej sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. Nie jest e, idealnie okrągły, jest taki lekki, e, lekki owal. Mamy tutaj rączkę e, do trzymania, jakbyśmy potrzebowali to podnieść. Siatka jest gumowana, oczka, e, tutaj gradacja mamy jedenaście milimetrów, taki plasterek miodu, bardzo fajnie to wygląda. Gumowana siatka przede wszystkim nie ciągnie tak zapachów rybich jak klasyczne takie, wiecie, niegumowane materiałowe i nie kaleczy tak bardzo ryb jak siatki żyłkowane. Co nie? Chociaż te żyłkowane też, jak tam jest drobne oczko, to nic z tym rybkom nie będzie. I możemy sobie to wkręcić właśnie tak. Pyk. To już naprawdę, e, widzicie, mamy tutaj trzy konfiguracje, jak tego podbieraka chcemy używać, na jakim dystansie, czy to e, tak zawodniczo, gdzieś tam dalej chcemy się. Zobaczcie, e, jest lekka sztyca węglowa, ona pra- praktycznie się nie ugięła. Pomimo że jest tak duży kosz, niemalże zerowe ugięcie tej sztycy. No ona do najtańszych nie należy, bo to jest taka trochę, wiecie, pro. Odłożymy sobie to tutaj. Już Wam mówię, jak to wygląda cenowo. <clears throat> Nie wiem, kiedy pooklejać cen, to z Lightopa muszę sobie ze stronki ceny zerknąć. Z czterystu trzydziestu dziewięciu na trzysta trzydzieści dziewięć. Dla jednych się może wydawać dużo, dla drugich mało. Pamiętajcie o tym, że taki zestaw sztyca z podbierakiem to jest zakup jednorazowy na być może kilka lat, więc warto czasami, jak nie kupujecie czegoś często, tylko robicie taką inwestycję kilkuletnią, no to te trzysta trzydzieści dziewięć złotych nie jest już tak dużo. Teraz przejdziemy sobie do, do sumowania. <laughs> Ostatnio wiodą prym u nas zestawy sumowe. Widać tendencję wzrostową, że bardzo wielu wędkarzy przestawiło się na łowienie sumów i z ręki, tak jak na przykład naszymi imperatorami. Pamiętajcie, że jest promocja na całą ofertę Czempiona minus osiemnaście procent tylko do niedzieli, więc warto, bo jeszcze zostało trochę gum, woblerów. W wyszukiwarce sklepu wpiszecie woblery Czempion albo e, przynęta Żaglik, e, wyskoczy Wam wszystko, co jest dostępne i tam możecie znaleźć coś na przykład na suma z ręki. I widać tutaj po naszych wędkarzach, którzy nas odwiedzają, robią zakupy, że to wędkarstwo sumowe no, zaczyna mieć coraz większą rzeszę wyznawców, czy użytkowników. I szczerze, tak jak miałbym czas i miałbym jechać nad Wisłę na trzy dni, no to bym się zastanowił, czy lepiej sobie zrobić zasiadkę trzydniową za sumem, i mieć szansę złowienia rekordowej jakiejś dużej ryby, czy na przykład siedzieć trzy dni i odławiać krąpie, certy, leszcze. Więc to tak wygląda, że coraz więcej wędkarzy chce dogonić tego dużego króliczka, jakim jest król naszych wód sum, a nie szczupak. Bo o to też są ciągle kłótnie, kto jest królem polskich wód. Wiadomo, że sum, bo sum zje szczupaka, a szczupak suma nie zje, takiego dużego. No i tutaj mamy dla Was jeden z zestawów sumowych. Może to w przyszłym tygodniu zrobimy sobie taki imperatyw, że będziemy Wam codziennie pokazywali jakiś zestaw sumowy właśnie albo do stacjonarki, albo do werta, albo do łowienia z łapy. Okres wakacyjny jest trochę loteryjny, jeżeli chodzi o łowienie sumów, bo ryby są już dawno potarle, masę mają nadbitą, odbudowały się fizycznie i troszeczkę wybrzydzają. Natomiast niebawem powoli, małymi kroczkami będzie się zbliżała jesień i od września, w zależności od pogody, nastąpi taki drugi gorący okres sezonu, gdzie będzie można fajnie za tymi rybami się pouganiać i będą chętniejsze do brania, bo drapieżnik przed zimą masę musi nabić, bo jak wyczuje, że jest coraz zimniejsza woda, coraz krótszy dzień, no to trzeba się przygotować na zimowanie i troszeczkę podjeść. No i tutaj mamy taki zestaw do stacjonarki od Delfina, model wędki. Jest to Danger trzysta dziesięć do trzystu pięćdziesięciu gramów. Gdzieś tam na zrywkę sobie zestawik zrobić. Mamy tutaj wkomponowany do tego kołowrotek mamut w rozmiarze dwanaście tysięcy. <laughs> Taka betoniara do mieszania gipsu. No potężny zestaw, potężny. Zobaczcie, jak tutaj są przelotki. Prze-, przelotki to wygląda, jakby były na rusztowaniu tutaj umocowane. Nie ma takiej opcji, żeby dwumetrowy sum, żeby ten zestaw się pod nim poddał. Czego Wam życzę, żebyście takie łowili. Oczywiście długi dolnik, e, mocowanie kołowrotka e, z kontrą, żeby nic tu się nie odkręcało. Zobaczcie, tutaj mamy taki potężny klipsik, klipsik oczko, żeby sobie zamontować, przy, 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 przyczepić przynętę. No i nie ma tutaj półśrodków. Wszystko jest na grubo. A co ciekawe, zestaw jest na grubo, ale cena jest na chudo. Bo cena jest tutaj już naprawdę bardzo fajna. Z ośmiuset... A, jeszcze zapomniałem powiedzieć. W tym zestawie macie tak, wędkę trzydzieści do e, trzystu pięćdziesięciu gramów. Macie mamuta e, kołowrotek w rozmiarze dwanaście tysięcy i jeszcze macie w pakiecie plecionkę hmm, o średnicy zero sześćdziesiąt trzy, też od Delfina. Wytrzymałość sześćdziesiąt osiem kilogramów i tej plecionki będziecie mieli dwieście pięćdziesiąt metrów na szpuli. Myślę, że wystarczy. I teraz zobaczcie, Tylko dokupić sobie pozostałe elementy, które wbrew pozorom do łowienia sumowego, czy stacjonarnego, czy innych metod nie są wcale takie skomplikowane. Wystarczy naprawdę kilka e, drobiazgów i już możecie na zasiadkę się udać. I teraz e, ten zestaw z ośmiuset pięćdziesięciu pięciu złotych, co było najniższą ceną z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką, w tym momencie zjeżdża na pięćset czterdzieści dziewięć, niecałe pięćset pięćdziesiąt złotych. Jakbyście chcieli dwa, no to tysiąc sto, jeszcze kilka gadżetów i ten zestaw Danger będzie należał do Was i będziecie mogli już na grubo podejść do łowienia sumów stacjonarnie. Zejdziemy teraz troszeczkę z rozmiarem, bo e, musicie pamiętać, że chodź operator, bo mnie uciekasz. Ja do Ciebie się przysuwam, a Ty tak do tyłu, do tyłu, do tyłu i zaraz tam przez ścianę przejdziesz. Chodź, nie bój się. Spinningista nie gryzie, ja nie karpiarz. <laughs> Słuchajcie, e, pamiętajcie, że w Fatfishu zawsze bardzo opłaca się kupować zestawy. Czy to feederowe, czy to zestawy zanęt, e, karpiowe, czy zestawy spinningowe. E, I to u nas ostatnio jest e, bardzo fajny temat sprzedażowy. Sporo tego e, kupujecie u nas, bo na przykład potrzebujecie zestaw spinningowy uniwersalny. Nie zawsze wiecie, co kupić, co ze sobą złożyć. Na przykład, albo na przykład wiecie, a nie macie czasu. Potrzebujecie coś na szybko, wpadacie, chłopaki, dajcie szybko jakiś zestaw spinningowy, jadę na ryby, na szczupaka, co nie? No to najłatwiej, najprościej właśnie kupić sobie zestaw już gotowy tutaj u nas, przygotowany. I mamy tutaj zestawik od Abu Garcia e, o nazwie Max Pro. Wędka dwieście siedemdziesiąt cztery centymetry od piętnastu do czterdziestu gramów. Uniwersał szczupakowy na nieco większe przynęty. Szczerze, to od biedy, jakbyście chcieli morskich troci spróbować, ta wędka Wam obsłuży przynęty na początek, możecie zagrać, czy nawet rzecznych, czy nawet rynnowego bolenia, też sobie z tym poradzicie. Więc macie kilka opcji zastosowania, nie tylko szczupak na obrotówki, wahadła, woblery. Raczej nie jest to wędka do łowienia z opadu, bo jest zbyt wolna. E, troszeczkę te, tej miękkości tutaj producent zastosował właśnie po takie jednostajne, dość łatwe, proste prowadzenie przynęt. W pakiecie mamy kołowrotek Max Pro biały w rozmiarze cztery tysiące. On ma przełożenie uniwersalne. Poczekajcie, bo mam na szpuli napisane. Mi się schowało. Ha, ale przeczytam sobie w internecie. Już ma bezpośrednio korbkę wkręcaną w korpus, dzięki czemu są troszeczkę mniejsze luzy. Pamiętajcie, że, bo to były ostatnie pytania, czy w, w tych kołowrotkach, gdzie jest korbka bezpośrednio wkręcana w korpus, można przełożyć ją na drugą stronę. Oczywiście, jak ktoś jest leworęczny, może sobie bez problemu Korbkę przełożyć na drugą stronę. I co ciekawe, ten zestaw mamy dwieście siedemdziesiąt cztery centymetry do czterdziestu gramów, ale jest jeszcze mniejszy, dwieście dwadzieścia osiem do czterdziestu. Gdybyście chcieli na przykład, e, połowić sobie troszeczkę bardziej z łódeczki. Taki fajny ma design korkowy, e, korkowy, mm, taki klasyczny. <laughs> Ciekawy jest dolnik, bo jest dzielony, ale tak długo. Zazwyczaj zauważcie, dolniki jak są dzielone, e, to tego blanku tutaj producent zostawia więcej, natomiast tutaj taki fikuśny, e, ma, taka fikuśna mała przecinka w korku, żeby kawałek blanku wyciągnąć, e, ale to bardziej chodzi o kwestie, e, tutaj wizualne niż użytkowe. I kołowrotek ma przełożenie pięć osiem do jednego, e, sześć i cztery dziesiąte kilograma, siła hamulca siedem łożysk, dwieście osiemdziesiąt dwa gramy waży, dwudziestki piątki zmieścicie tutaj, ojejku, dwieście sześćdziesiąt pięć metrów. E, potężna, gruba, amelinowa szpula, przedni hamulec powolna, oscylacja zapewniająca bardzo dobre ułożenie linki. Te wszystkie artykuły, e, które, e, dzisiaj tutaj sobie obejrzeliśmy, podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu pod filmem, tak żeby łatwiej Wam było je znaleźć, a Wy subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.